Hej, cześć moi drodzy, z tej strony Space Empiria, witam Was serdecznie w takim krótkim unboxingu. Unboxing tego zestawu właśnie udało mi się rzutem na taśmę jeszcze zdobyć. Zakupiłem to w sobotę. Dostałem maila z Media Expert, że kilkanaście chyba sztuk się pojawiło tych słuchawek i udało mi się je dostać jednak. Zdecydowałem się, bo wcześniej chciałem sobie zamówić ten zestaw. Potem z niego zrezygnowałem, takie to przygody miałem, ale ostatecznie jednak się zdecydowałem, że właśnie te słuchawki chcę mieć do PlayStation 4 na takie moje prywatne rozgrywki, kiedy po prostu nie korzystam z zestawu 5.1, tylko wolę sobie wieczorkiem w ciszy pograć właśnie na słuchawkach. No, próbowałem przez Bluetootha słuchawek z telewizora. Powiem Wam, że odradzam takie rozwiązanie. Opóźnienie jest zbyt duże. Może do słuchania YouTube'a to w zupełności Wam wystarczy, jeżeli z konsoli to robicie, ale do gier jednak to opóźnienie jest widocznie. No jeżeli chcemy mieć ten komfort, to musi być to taki zestaw, który zapewnia jakby od razu przenoszenie dźwięku bez żadnych lagów. Spójrzmy w ogóle, zanim zrobimy unboxing, jak te słuchawki wyglądają. Znaczy zaraz zobaczymy je, jak one wyglądają. Szukamy tutaj właśnie danych technicznych jakichś, żeby coś o nich więcej się dowiedzieć. Ale widzę, że tutaj za bardzo nic <laughs> nie ma. Dobra, ja zaraz zobaczę, czy coś znajdę na ten temat. No niestety takich typowych danych technicznych nie znalazłem, być może będą one w pudełku. No ale te kluczowe cechy Wam jeszcze odczytam. Oczywiście współpraca z PlayStation 5, co jest prawdą oczywiście, ale oprócz tego współpracuje z komputerami osobistymi, co mi się dzisiaj język plącze. Mikrofon z redukcją szumu, to są dwa mikrofony. Jeden mikrofon to jest taki właściwy, a drugi mikrofon odpowiada za wyłapywanie tych dodatkowych hałasów z otoczenia i taką pracę, żeby to w miarę sensownie ukryć te wszystkie inne dochodzące głosy. 12 godzin pracy na baterii, co no, może być krótko faktycznie, ale może dzięki temu będą lżejsze. Takie słuchawki, które mam też Sony X1003, takie z redukcją szumów, to działają 30 godzin, do 30 godzin nawet, ale są dużo cięższe na pewno. Gniazdo audio kompatybilne z Windows i Macintoshem, tak. Obsługiwane Tempest 3D to wiadomo, bezprzewodowy adapter radiowy, to jest ważne, to nie jest Bluetooth, to jest adapter radiowy. I zintegrowana regulacja głośności dźwięku, port ładowania USB-C i podsłuch tego, co mówimy. Niektórzy się dziwią, recenzenci, po co to jest i się śmieją, nie? To jest Normalna funkcja, moi drodzy, w mikrofonach. Nie ma się z czego śmiać i brechtać. Jak czegoś nie rozumiemy, to trzeba doczytać, po co to jest. Więc ta funkcja jest. Dobra, rozpakowujemy. Ja przełączę się na widoczek taki tutaj, <clears throat> żebyście mogli zobaczyć też środeczek tego pudełeczka. Więc środek jest... O, tu jest instrukcja. Możemy w instrukcji zerknąć, czy my tutaj mamy dane techniczne właśnie jakieś. Zaraz zobaczymy tak na szybkiego. Dobra, tutaj widzę, że mamy głównie sposób montażu, bo chciałem zobaczyć pasmo przenoszenia, takie pierdołki, które właściwie nie mają większego znaczenia, bo to wiadomo, że to zależy, jak się to mierzy i tak dalej. Dźwięk to nie tylko są suche dane przecież. Ale widzę, że chyba nie ma, przynajmniej nie w tej instrukcji tutaj. Ta jest pewnie w innych językach, to sobie odłożymy w ogóle. Dobra, tutaj dalej, co my tu jeszcze mamy? Dobra, pokażę Wam w ogóle same słuchaweczki. Są zapakowane w taką folijkę. No nie były, ale mają folię na zewnątrz, bo się już bałem, że to jakiś tam... Dobra, tutaj jest pewnie pusty już ten karton. Więc tutaj mamy te słuchawki. Tu może pokażę, tak, to sobie zabierzemy, żeby to było w ogóle widać. Więc słuchaweczki są dosyć duże, powiem Wam. Sprawiają wrażenie, że są duże. Myślałem, że są znacznie mniejsze. Dobra. Testy, jak one pasują jak się je ubiera, to będą wkrótce. Na razie to musi wystarczyć, jak to wygląda z zewnątrz. Na uszach wygląda to lewa, prawa, czyli tak to zakładamy. O, powiem Wam, że dobrze mają wygłuszenie. Tutaj prawie nic nie słychać, a mojego głosu to już nie. Dlatego podsłuch na słuchawkach, które są pełne, które nie są otwartymi, to są słuchawki zamknięte tak zwane, prawda? Zamknięta konstrukcja, nie otwarta. No, w przypadku otwartych słuchawek, no to słychać to, co mówimy. Jak są takiej budowy jak te, no to one powinny mieć ten podsłuch. Także tutaj to wszystko jest. No dobra, teraz zobaczymy, co jeszcze jest w pudełku. To sobie możemy odłożyć na razie. No jak unboxing to unboxing, to trzeba, kurczę, wszystko pokazać. Nie będziemy tego rozpakowywać tak dokumentnie. Ale na przykład tutaj, o, mamy jeszcze... I to jest wszystko, czyli trzy elementy, trzy, tak? Pierwszy elemencik to jest oczywiście ten Kluczyk radiowy. To wkładamy do PlayStation i nas albo do komputera, nic nas nie interesuje więcej. W razie czego kabelek, taka przejściówka, to jest jack, żeby no po prostu przewodowo sobie z nimi się pobawić. I gniazdo USB-C, fajnie, że USB-C, bardzo dobrze, w końcu takie, do ładowania, prawda? USB-C, kabelek, jeszcze raz to pokażę. I taki krótki dzisiaj ten unboxing, bo tutaj więcej rzeczy nie ma, więc po kolei to składamy. Ja go wkładam do... To mi nie będzie potrzebne ogólnie. A, kabel do ładowania będzie, to nie będzie potrzebne, instrukcje. Co w instrukcjach jest, to chyba nic takiego szczególnego. Myślałem, że tam znajdę dane techniczne, ale Sony się tym nie chwali. A i słusznie. <clears throat> To nie są słuchawki audiofilskie, żeby tutaj jakieś szczególne mieć co do tego wymagania. No to jest właśnie ten bezprzewodowy nadajniczek. Słuchawki kosztują w normalnej cenie 450 zł. Ja je kupiłem za 250, bo ponieważ miałem kupon zniżkowy, to dlatego w takiej cenie i to jest, myślę, że to 450 to jest jakby ok cena za tak wykonane słuchawki. Powiem Wam, że wykonanie jest fajne, to nie ma się tutaj, to nie jest jakieś tandetne, to naprawdę solidne wykonanie. To jest prosty plastik, nic błyszczącego, ale to ma przede wszystkim być wytrzymałe. No zobaczymy, jak się będą, tutaj są wyprofilowane te wgłębienia. Być może właśnie pod to, żeby ten dźwięk 3D z nich brzmiał jak najlepiej się da, prawda? To właśnie dzięki temu możemy uzyskać. Ale tak jak powiedziałem, testy tych słuchawek u mnie na kanale na pewno będą. Ja je kupiłem również do zestawu VR, bo trzeba wiedzieć, może nie wszyscy właśnie zdają sobie sprawę, to ja przyniosę, powiem, o co chodzi. I nie chodzi <laughs> mi o to, żeby kolorystycznie współgrały, tylko po prostu ja mam problem z prawie każdymi słuchawkami, bo te bzyczki to po prostu są, to jest masakra, to należy sobie czym prędzej wymienić, one mi wypadają, że tutaj te boczne paski, które tutaj są, one po prostu jakimś cudem mi w każdym komplecie, jaki ja mam, to przeszkadzają. Ja sobie je tak z ciekawości od razu założę i przymierzę, jak one pasują. Tylko muszę jeszcze pamiętać, to jest lewa strona, czyli tak je założyć. Jak one będą właśnie pasowały z tym zestawem. Dobra, więc tak, teraz to i zobaczymy, czy No, powiem Wam, że pasuje jak ulał. Idealnie, właśnie o to chodziło tutaj, o to, żeby to właśnie, nie wiem, czy to będzie widać dobrze do kamery, żeby one miały tak wyprofilowane, żeby te zauszniki tutaj wchodziły pod ten pałąk, nie? A te góry, żeby było na tyle mała, żeby tu jeszcze się te uszy zmieściły, nie? To wbrew pozorom nie wszystkie zestawy słuchawkowe te wymagania spełniają, więc ten jest kompatybilny. Jak macie takie szczęście i macie swoje ulubione słuchawki bezprzewodowe, no bo z przewodowymi to jest trochę kiepsko, nie? W VR-ze, wiecie, kilka kabli, no ale może od biedy to może by i działało. No ale tak jak mówiłem, te mają już to zagwarantowane. Dobra, ten paseczek sobie pach zdejmiemy już, żeby nie było nic u góry. Dobra, ja je naładuję i dzisiaj testy odsłuchu. Porównamy je sobie z takimi audiofilskimi słuchawkami Philipsa Fidelio, z ISK, takimi budżetowymi zestawami, ale świetnie grającymi, mający super opinię. To są słuchawki w granicach 200 zł, kablowe, przewodowe, ale grające naprawdę co najmniej jak zestawy po 1000 zł. I to chyba wszystko, bo więcej nie ma co porównywać. Czyli takie słuchawki wyższej klasy, budżetowe, ale oczywiście <laughs> nie żadne tam słabe. I jak to wypada właśnie te bezprzewodowe słuchaweczki na moich uszach, że tak powiem, nie jestem inżynierem dźwięku, więc tu nie ocenię niuansów muzycznych, ale powiem Wam, jakie są moje wrażenia, czy ten dźwięk jest to, co ja lubię, nie jest przesterowany, nie jest zbyt dużo basów, słychać detale, na to potrafię zwrócić uwagę, mam dobry słuch, może nie wybitny, ale dobry i to Wam opowiem, nie? Bo być może część osób się zastanawia, czy warto kupić słuchawki bezprzewodowe Sony właśnie do PlayStation 5. Także to wszystko. Dzięki za uwagę. Hejka.